Dzień dobry znowu u mnie na moim kanale. I dzisiaj kolejny raz Was zabiorę do mojej maszyny, ale dzisiaj jestem z takim oto sprzętem tutaj, który chcę Wam pokazać, do czego on służy i tak naprawdę do czego nam się przyda. To jest taki długi plastik, który możemy wykorzystać tak naprawdę do swojej maszyny i w tych maszynach, które mają różne stopki, między innymi będzie ten plastik. Obstawiam, że będzie to trochę innej wielkości, być może, że będzie krótszy, nie będzie na taką dużą rozpiętość, ale na pewno będzie, bo ta stopka i jeszcze chyba dwie albo trzy to tak bardziej tradycyjnie się pojawiają właśnie w tych maszynach, które zakupujemy, tych wieloczynnościowych, które mają więcej ściegów takich różnych, więc między innymi to. Więc przełączam kamerę i będę Wam pokazywała, do czego służy właśnie ten plastik. Kamerę mam już tutaj przełączoną na moją maszynę, może sobie ją lekko przesunę, żeby było bardziej widać. I tak, mamy tutaj na tym plastiku jest oczywiście literka A. Jak dobrze, o, widać tutaj jest. I właśnie w momencie, kiedy my chcemy wiedzieć, do czego tak naprawdę służy to ta stopka tutaj, co to za plastik i co to za stopka, musimy sobie znaleźć tutaj w naszym panelu sterowania, który to będzie ze ściegów. Ja idę tutaj do czwórki i wybieram ten pierwszy i już widzimy, że tu jest właśnie taki zygzak, ale też jest literka A. To tak naprawdę jest stopka do wyszywania dziurek w bluzkach, w płaszczach, w paskach, w różnych takich częściach naszej odzieży, które są nam potrzebne. Mamy oczywiście różnej wielkości tutaj dziurki, różne zakończenia są. Tu jest półokrągła z prostym, tu jest z takim właśnie strzałeczką. Tu jest też taka jeszcze całkowicie inna, tu jest taki jakby początek do robienia tych dziurek. Tutaj są do elastycznych. Przesuwamy dalej, bo mamy oczywiście następną stronę, a Wy tego tutaj nie widzicie. O, teraz będziecie widzieli, jak ja tutaj przesunę sobie palcem. Przesuniemy sobie palcem na drugą stronę i mamy tutaj też inne. Te dziurki właśnie są do grubszych materiałów, czyli tak naprawdę do płaszcza, do kurtki.
I mamy jeszcze jedną stronę. Tutaj też jest do dziurka taka haftowana. Czy to jest na stopce A? Obstawiam, że chyba nie. Nie, to jest na stopce N. Widzicie, w momencie połączenia tutaj tego, co chcemy, to chcemy zrobić, to nam się przełącza na którą stopkę, czyli tu mamy na A, tu mamy na A, to jest do cerowania, jak dobrze pamiętam. Tu mamy też na A. I ja Wam pokażę teraz właśnie, jak się takiej stopki, tego plastiku tutaj takiego magicznego używa. Mam przygotowany tutaj tak naprawdę słoiczek z różnymi wielkościami guziczków. Tu. I sobie teraz wybierzemy takiego pomarańczowego, może trochę odsunę, żebyście dobrze widzieli. Takiego pomarańczowego weźmiemy sobie, takiego dużego sobie weźmiemy, na przykład do płaszcza, i takiego malutkiego byśmy sobie tutaj chcieli znaleźć. O, może takiego, nie wiem, czy mi się uda w ogóle zrobić tego malutkiego, ale spróbujemy. I tak naprawdę, żeby sobie tutaj zrobić wielkość tego naszego, tej naszej dziurki, to my musimy sobie ustawić właśnie tutaj nasz guziczek. To się tutaj rozszerza i tu trzeba właśnie ustawić. Guzik sobie wkładamy, zaczniemy od tego pomarańczowego. Guzik sobie wkładamy tutaj z tyłu i sobie dosuwamy. Tu nam się ustawia odległość. Teraz przejdziemy do przełączenia sobie właśnie tutaj na maszynę. Już Wam tutaj pokazuję. Odpinam sobie tą stopkę, która jest przypięta tu, którą szyłam, i zapinam sobie tą stopkę. Tu jest tak samo jak w każdej stopce jest taki tutaj właśnie pręcik. To tutaj też jest pręcik, na który zaczepiamy właśnie swoją stopkę. Podnoszę sobie tutaj do góry, żeby mi tutaj dobrze wskoczyło i opuszczam sobie stopkę i zaskoczyła. Nici założyłam sobie żółte, żeby było dobrze widać. Wrócę tutaj do początku i zrobimy sobie, a nie, bo my, a dobrze, to my zrobimy sobie taką inną, może nie całkiem tą małą, ale zrobimy sobie, albo zrobimy sobie tą pierwszą. Dobrze, zrobimy sobie tą pierwszą dziureczkę, ale żeby nam tutaj maszyna robiła tą dziurkę, to tu z boku maszyny jeszcze, już Wam zaraz pokażę, Tutaj z boku maszyny jest, nie wiem, czy to będzie dobrze widać, ale byśmy musieli, nie będzie widać. Muszę Wam tutaj obniżyć, żeby Wam pokazać to. Przybliżyć nie, ale obniżyć. O, teraz będzie dobrze widać. Mamy zamontowaną stopkę tutaj, nici żółte założone i teraz, żeby wyhaftować sobie tą dziurkę, my potrzebujemy, tu jest, tu widzicie, o, tu, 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 właśnie tu i tu jest nawet narysowane, że to jest do robienia dziurek. Teraz musimy sobie, o, obniżyć tak, żeby dotykało tutaj przy tym naszym właśnie, przy tej naszej stopce, to tu i ona będzie teraz nam szyła. Najpierw Wam pokażę, jak ona będzie szyła i co będzie ona właśnie tutaj robiła. Sobie przesunę kawałek materiału, opuszczę sobie stopkę i włączę sobie po prostu start. Widzicie, to się tutaj przesuwa, idzie w tamtą stronę i z powrotem wraca. Idzie w tamtą stronę i z powrotem wraca. I już jest dziurka zrobiona. Dziurka jest zrobiona. Tak wygląda dziurka. Tak wygląda tutaj nasza dziurka. Proszę bardzo. Nitka mi się zawieruszyła, nie zdążyłam jej obciąć. I to jest tak naprawdę dziurka na wielkość tutaj tego guzika, który sobie wmontowałam z tyłu, tak? Tu. Można, jak sobie przyłożymy, o widzicie? Jak sobie przyłożymy, to po prostu tu wycinamy sobie i mamy wtedy dziurkę. Można sobie delikatnie robić zawsze mniejsze niż tutaj ten guziczek, czyli tak jakby znaleźć trochę mniejszy guziczek, żeby zrobić dziurkę troszkę mniejszą, bo wtedy ona tak szybko nie będzie taka rozciągnięta, będzie dłużej taka wciągnięta. Spróbujemy teraz sobie zrobić ten malutki tutaj guziczek, tak naprawdę. Ja sobie go tu włożyłam z tyłu i teraz muszę go sobie, o, dopchnąć i takiej wielkości będziemy robić dziurkę. I ta dziurka będzie tak naprawdę, ten plastik będzie chodził tutaj pomiędzy tylko tym, czyli będzie taka malutka. Zaraz zobaczycie, jak to wychodzi. Zamontujemy sobie tutaj stopkę.
O, mamy zamontowaną stopkę i teraz spróbujemy sobie zrobić właśnie tą małą dziureczkę. Małą dziureczkę do bluzeczki. Ale może sobie przełączę na inną dziurkę. W sumie to nie bardzo na inną dziurkę, bo to najbardziej ta pasuje. Albo zrobimy sobie prostą. Prostą dziurkę z dwóch stron zrobimy sobie tylko z rygielkiem. Musimy opuścić sobie dźwignię tutaj i szyjemy. I nam się zrobiła tutaj bardzo mała dziureczka. Maszyna skończyła. Lekko sobie przestawię, o, żebyście widzieli. I wygląda tak, wygląda nasza dziureczka. Jak chcemy, żeby było gęściej, to po prostu zróbmy sobie, zrobię gęściej. Zrobię jeszcze raz tą dziurkę, bo sobie teraz zgęściłam tak naprawdę ten ścieg i jeszcze raz sobie ją będę wyszywała. I teraz mam gęściejszy ścieg. Bardziej jest. O. Tak wygląda na tym ściegu, który był poprzednio, a tak wygląda na ściegu gęściejszym. Oczywiście jak będziemy mieli podłożone pod tkaninę coś tutaj jeszcze, czyli jak będą dwie warstwy, zaraz zrobię na dwóch warstwach. O, złożę sobie tkaninę na pół i zrobię sobie na dwóch warstwach tą dziureczkę. Zobaczymy, jak ona nam tutaj wyjdzie. Cały czas musi być opuszczone tamto, żeby nam tą dziurkę robiło. I nam wyhaftowało na podwójnym materiale. I tak wygląda na podwójnym materiale. Tu jest lewa strona, tu jest prawa strona i tak naprawdę potrzebujemy jeszcze sobie tutaj tą dziurkę przebić, przeciąć. Ja sobie przecinam właśnie tą prójką taką, żeby ją tutaj, o, tak. I jeszcze sobie wbijam tu I mam dziurkę przeciętą. Przy okazji teraz mogę sprawdzić, czy ten guzik, który żeśmy sobie tutaj zamontowali z tyłu, czy on nam pasuje. Wypinamy sobie ten guzik, bierzemy go i sprawdzamy, czy nam guzik tutaj przechodzi. Pod spodu do guziczek przechodzi spokojnie, więc mamy dziurkę ładną do bluzeczki. Teraz jeszcze założymy sobie ten wielki tutaj guzik z tyłu i też tak samo dociskamy, ale tu już będzie taki długi właśnie odcinek. I sobie przesuniemy na dziurkę płaszczową. Czyli ja sobie zamontuję i Wam pokażę tutaj, na którą dziurkę będę robiła. Ok. I dziurkę płaszczową będziemy robili sobie tą. Ale właśnie sobie też ją tutaj zrobię grubszą. Tu nie możemy nic góry, ale tu możemy sobie zmniejszyć na 3. Albo poszerzamy, albo zwężamy. Ja sobie zrobiłam na 3, więc zobaczymy, jak nam ta dziurka teraz tutaj się wyhaftuje. Robimy sobie to też na podwójnym materiale, tak jak mam tutaj złożone. I zobaczymy, jak nam wyjdzie. Oczywiście pamiętajmy, że mamy opuszczone mieć cały czas tamto. I teraz szyjemy. Widzicie, jak ładnie? Ja pamiętam, jak niestety na mojej domowej maszynie kiedyś, kiedyś nie było takiej opcji. Piękna dziureczka nam się robi. Jeśli chcemy jeszcze raz to przeszyć po tym samym, podnosimy to, przesuwamy i zaczynamy znowu tak samo. Żeby była podwójnie, podwójnie przyszyta. Ale w grubych tkaninach z reguły pojedynczo to spokojnie nam wystarczy, z tego względu, że jak jest gruba tkanina, ona jest podklejona, ma w środku podklejenie, ma też spód drugiej warstwy materiału, więc to się tutaj bardziej trzyma. I tak wygląda nasza dziurka, która jest, o, taka duża teraz zrobiona. Ja wyciągnę guzik z tyłu i zobaczymy. Pasuje nam tutaj, pasuje nam tutaj, Więc tu spokojnie możemy sobie wyciąć, zostawiając kawałek z tyłu. Tak wygląda nasza właśnie stopka do robienia dziurek. Widzicie, mamy tutaj zrobione dziurki. To jest ta ostatnia, ta największa. Właśnie do takich materiałów, czyli do płaszcza, do kurtki, przeważnie to do płaszcza. A tu jest ta nasza malutka do bluzeczki. No i tutaj robiłam też takie, te dwie malutkie, a tu jest jedna ta pierwsza, którą też robiłam. Można sobie, tak jak pokazywałam, zgęścić, ale co chciałam powiedzieć, teraz jest fajna właśnie taka opcja, że te maszyny mają coś takiego, mają takie stopki. Ja pamiętam za moich czasów, no niestety musieliśmy sobie narysować kreskę. <laughs> Zaraz Wam pokażę. Narysować kreskę, wziąć, włączyć sobie, o, odmierzona była wielkość dziurki. No teraz tak sobie narysowałam. Wielkość dziurki była odmierzona. Musieliśmy mieć to odmierzone. Włączaliśmy sobie zygzak, bo tylko był wtedy zygzak w maszynie i na domowej maszynie, nawet w zakładzie pracy, zanim się szefowa dorobiła, że tak powiem, dziurkarki, która była typową maszyną do robienia dziurek, to na domowych maszynach musiałyśmy robić dziurki w żakietach czy w płaszczach. No nie było to łatwe, zwłaszcza jak w płaszczu było ileś tam dziurek. Płaszcz był ciężki, maszyna jednak domowa to nie dawała tak rady, więc często nam się psuły te maszyny, zacierały nam się silniki i niestety trzeba było naprawiać. Ale jak już później były dziurkarki, to już szło to dużo, dużo sprawniej, więc teraz jest taka fajna opcja, że w maszynach mamy taką plastikową stopkę, która nam ułatwia życie, bo nam po prostu na rozmiar danego guzika robi dziurkę i jesteśmy po prostu uratowani, że tak powiem, bo utrzymanie tej linii prostej tutaj też nie jest łatwe, robienie tego zygzaka. Trzeba przejeżdżać było dwa razy, żeby to jednak było gęsto, żeby później ten materiał się nam nie strzępił. A teraz jednak możemy zrobić to na maszynach. I plus jest taki, że w momencie, kiedy mamy w domu maszynę i nam bluzka się popsuje, czy nawet jeśli nie mamy maszyny, ale bluzka nam się popsuje, nam się dziurka, wystrzępi nam się, wypruje nam się po prostu tutaj ta cała obszyta dziurka. Zamiast bluzkę wyrzucać, idziemy zanieść do punktu i pani w punkcie usługowym po prostu robi nam dziurkę od nowa, nie trzeba wymieniać bluzki. Więc tak naprawdę plus jest taki, że no, uratować bluzkę możemy i będziemy mieli z powrotem dziurkę. Także mam nadzieję, że Wam się przyda ta informacja, że obejrzeliście z ciekawością. No i oczywiście, jeśli chcecie więcej jakichś takich treści odnośnie stopek czy jakiegoś tam szycia, to piszcie komentarze, zawsze są jakieś mile, mile widziane. Ja postaram się odpisywać Wam na wszystkie. To tyle na dzisiaj. Do zobaczenia następnym razem.